W ocenie sprawy Lecha Wałęsy podzieleni są i historycy, i obserwatorzy polityczni, i ci wszyscy, którzy nie należą ani do jednej, ani do drugiej grupy, ale dla których historia i polityka są, wa- są ważne. Jedni uważają, że Lech Wałęsa uwikłał się rzeczywiście na początku lat siedemdziesiątych, ale po kilku latach potrafił zerwać te wiążące go nici. Późniejsze jego uwikłania owocowały może co jakiś czas jakimś łagodzeniem jego kursu, ale nie były decydujące. Inni są ostrzejsi w swojej ocenie, potrafią snuć wizję Wałęsy, który jakby od początku do końca był marionetką w ręku swoich dawnych oficerów prowadzących. No, ja przychylam się do tej pierwszej wersji. Natomiast pozostaje pytanie, dlaczego? Dlaczego ten, ta kwestia aż tak wybuchła z aż takim, z aż takim ogniem? No, wybuchła ona z aż takim ogniem dlatego, że i jedna, i druga grupa uznały, że jest to podstawowy spór tyczący prawomocności trzeciej Rzeczpospolitej. Strona, strona broniąca trzeciej Rzeczpospolitej uznała, że jeżeli Wałęsa zostanie oczyszczony z tych zarzutów, to ich podstawowe dzieło życia, konstrukcja polityczna y, dająca im i satysfakcję w sensie do, do swoich dokonań życiowych i y, rolę establishmentu państwa polskiego y, zostanie obroniona. Że po prostu zostanie podkreślone to, że jest ona prawomocna, była dziełem po, po, po rewolucji dokonywanej przez dobrych, mo, dobrych, mądrych i dzielnych Polaków. Druga strona uznała wprost przeciwnie, ale zarazem tak samo. To znaczy, że jeżeli Wałęsa polegnie w tym starciu, jeżeli zostanie, jeżeli okaże się, że jest skompromitowany, no to w tym momencie cała konstrukcja trzeciej Rzeczpospolitej zostanie zakwestionowana, będzie mogła ona być uznana za emanację jakichś działań, jakichś sił i działań, i działań ciemnych. No i obie strony uznały, że jest to ta jakby decydująca bitwa, taki pewnego, pewnego rodzaju Armagedon. Co jest dla mnie rzeczą otwartą, to jest to, jak na to wszystko, niezależnie od końca, od końca zareagują inni ludzie, inni Polacy, to znaczy ci, którzy nie, nie zaliczają się ani do jednej, ani do, do, do drugiej grupy, którzy polityką są może mniej, zainteres- może mniej zainteresowani. I przyznam szczerze, że nie znam odpowiedzi na to pytanie.